Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z niesamowicie zimnego Białegostoku i dzisiaj zapraszam Was na filmik do kawusi, w którym przy okazji wykonam makijaż, a także pokażę Wam kilka nowości, które kupiłam w Rossmannie, a także w drogerii Hebe, nowości makijażowych, bo skorzystałam z promocji i powiem Wam też jeszcze przy okazji o kilku innych rzeczach, na które moim zdaniem warto zwrócić uwagę. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. Aby ten film nie trwał wieki, już nałożyłam korektor na twarz i rozświetlacz Lovely Gold Highlighter, który wygląda w ten sposób. Zaraz Wam też zrobię swatcha. Niestety, z jednej strony polecam go ze względu na kolor, ale opakowanie jest tak tandetne. Ja je kupiłam przy ostatniej okazji pobycie w Polsce i nie podróżowałam z nim, a wiecie, już wieczko niestety się połamało. Także jeżeli chodzi o jego jakość opakowania, jest no niezbyt zadowalająca, ale jeżeli chodzi o sam kolor, to nawet jest całkiem, całkiem i bardzo ładnie rozświetla polik. To może ze względu na to warto go kupić, a widzicie, opakowanie jest niestety. Przy okazji też chcę Wam pokazać, że na paznokciach mam, jeżeli ktoś by się interesował, taki naturalny lakier z firmy Eveline Instant Color Long Lasting. Przed chwilą pomalowałam paznokcie, bo wyobraźcie sobie, że wzięłam ze sobą zestaw do robienia hybryd, ale zapomniałam wziąć lampy. <laughs> Ale to nic. Ale w każdym razie ten lakier ma piękny, to są dwie warstwy, daje taki piękny, mleczny kolor. Nie trzyma się jakoś super, super specjalnie, ale nie oczekujmy tego od... W moim przypadku to jest całkiem niezłe i tak doświadczenie. Teraz może pomaluję rzęsy moją maskarą, którą też przywiozłam ze sobą. Jest to Volume Million Lashes Fatale. Tutaj patrzę na troszeczkę, jest niestety, ale jest w ciągłym użyciu. I to jest maskara, z firmy L'Oreal. Nie mogę naprawdę jej zarzucić nic złego, bo naprawdę dobrze się sprawdza w przypadku podkreślenia moich rzęs. Ma taką szczoteczkę, tutaj Wam pokażę, ma taką szczoteczkę silikonową z takimi małymi wypustkami i naprawdę daje radę. I różnica w moim wyglądzie, jak to zaraz zobaczycie sami, będzie ogromna. Tak wyglądają pomalowane rzęsy. Wiecie co, przepraszam Was najmocniej, ale brat chyba pomalował ścianę na zbyt ciemny kolor i niestety, <laughs> niestety jest tak słabe światło, pomimo tego, że za oknem naprawdę piękne świeci słońce. Wybaczcie mi, ja też przy okazji piję poranną kawę. Możecie wypić kawę ze mną. To nie jest jakiś super profesjonalny film, wybaczcie mi, ale chciałam się z Wami podzielić po prostu. Także te dwie rzeczy powiedziałam już Wam o nich. Generalnie chciałam kupić sobie maskarę też z firmy Boho Cosmetics. Dziewczyny z PGPX mówiły, że to jest nowa marka ekologiczna, która pojawiła się właśnie w Rossmannach i byłam chyba w 5 czy w 6. Brat po prostu dostał białej gorączki, kiedy prosiłam go, żeby jeszcze do jednego może mnie zawiózł. I niestety w żadnym z tych Rossmannów ekspedientki nie potrafiły mi powiedzieć, czy w którymkolwiek oddziale w Białymstoku jest dostępna ta szafa. I niestety nie kupiłam, nie udało mi się jej znaleźć, ale Kupiłam sobie promocję, no właśnie, kupiłam sobie maskarę z firmy Lovely, którą kiedyś miałam i kiedyś Wam też polecałam. Curling Pump Up Mascara. I wiem, że część z Was mówiło mi, że ta maskara po jakimś czasie później zaczyna wywoływać wypadanie rzęs. Ja nie pamiętam, jak z nią było, bo to było kilka lat temu, kiedy jej używałam, ale w każdym razie dam Wam znać i nie otwieram jej, bo ona była świeżo zapakowana, nie otwieram jej, bo jeszcze oczywiście muszę skończyć na razie tą, którą mam w tym momencie z firmy L'Oreal. Jest też promocja w Hebe, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy jeszcze będzie w tym momencie, kiedy się pojawi ten film, ale przy zakupie jednego produktu z danej marki, tutaj w zależności od tego, w którym dniu się kupuje, to dostawało się, znaczy drugi produkt można było kupić z samej marki tylko za grosza. I ja oczywiście musiałam zakupić maskarę moją ulubioną, o której mówiłam Wam w ulubieńcach grudnia, Volumix Fiberlast, ta, która w złotym kolorze. Ta niestety srebrna mi się nie sprawdziła. Tutaj Wam zrobię zbliżenie. I też pozwólcie, że w tym momencie nie będę jej otwierać. Ona była super zafoliowana, bo no nie chcę po prostu, żeby tam powietrze się dostało. I druga ta sama, czy druga z firmy Eveline, tej nigdy wcześniej nie miałam, a podobno też jest fantastyczna. I z tego, co tutaj patrzę na tą szczoteczkę na zdjęciu, to przypomina mi bardzo tę, którą przed chwilą używałam w przypadku maskary L'Oreal. I to jest Extension Volume Professional Makeup False Definition 4D. Ekstremalne wydłużenie, podkręcenie razy 10. Czy ja może kiedyś już miałam wieki temu, wiecie, to nie pamiętam. Jeżeli miałam, to przypomnijcie, bo wiem, że czasami Wy macie lepszą pamięć niż ja. W każdym razie te dwie i nie pamiętam, ile za nie zapłaciłam, wybaczcie mi w tym momencie, nie pamiętam. I nie wiem, w której kolejności powinnam Wam sobie mówić, bo kolejnym punktem mojej wizyty w Rossmannie były jakieś ciekawe produkty do brwi. I ja, wiecie, mam dostęp do Maybelline, mam dostęp do tych innych marek, a chciałam spróbować czegoś troszeczkę innego. I dlatego za Waszym poleceniem kupiłam kredkę z firmy Wibo Eyebrow Pencil Shape and Define. Z jednej strony mamy spiralkę. Niestety nie jest tak super jak na przykład mojej ulubionej kredki, którą też Wam pokażę. To jest kredka z firmy Soap and Glory Archery. Teraz jest nowy kolor Love is Blonde. Wcześniej to była, ona się inaczej nazywała. Już nie pamiętam teraz. Ja zużywam te kredki w tempie ekspresowym, bo codziennie ich używam. I ona z jednej strony ma właśnie spiralkę, a z drugiej strony bardzo precyzyjną kredkę automatyczną. I szukałam właśnie produktu do brwi z kredką automatyczną, z tego względu, że w moim przypadku one są po prostu wygodniejsze. I ta z firmy Wibo była jedną z tych, którą mi polecałyście. Ja wzięłam ją w kolorze numer 2, który jest troszeczkę ciemniejszy. Zaraz Wam zrobię swatche na zbliżeniu, tak że będziecie mogli zobaczyć sobie, jak ona wygląda. I dzisiaj je użyję, ale sekundkę, bo chcę też Wam pokazać jeszcze inne produkty, które kupiłam. W jednym z Rossmannów udało mi się też znaleźć, w tym z większych, udało mi się znaleźć kredkę z firmy Dr Irena Eris z serii Provoke i to ponownie jest odcień NB1 Blonde. Były dwa odcienie z tego, co mi się wydaje. I tutaj jeszcze jej nie otwierałam, czekajcie. Super, jeżeli chodzi o te kredki. Fakt, że cena jest większa, bo ona kosztuje normalnie około 50-40 zł chyba. Czyli zapłaciłam za nią dwie dychy. Nie skorzystałam z tej promocji 55%, bo nie miałam tej aplikacji i w sumie kupowałam te rzeczy na raty.
Po raz kolejny, z jednej strony spirala, a z drugiej strony wykręcana kredka. Też Wam zaraz na zbliżeniu zrobię jej swatch. Część z Was mi mówiło, kurde, ta kredka nie jest zbyt fajna, bo niestety, ale twarda jest. Akurat tak mi się wydaje, że te, które patrzyłam w sklepie, były całkiem, całkiem, dlatego zdecydowałam się na jej zakup. I tylko nie mogę znaleźć gdzieś informacji, ona jest też podobno wodoodporna. Jaka jest pojemność tej kredki? Chyba że tutaj gdzieś nigdzie nie widzę, ale wydaje mi się, że jest tutaj całkiem dużo. Także na pewno też Wam dam znać. Ja uwielbiam kredki do brwi, bo tak samo jak tusz do rzęs, to jest praktycznie rzecz, którą używam codziennie. Także to. I jeszcze, słuchajcie, kupiłam coś, co mi polecałyście i bardzo żałuję, że nie mogłam znaleźć innego koloru. I jeżeli bym znalazła, to jestem pewna, żebym kupiła pewnie dwie albo trzy. I mówię tutaj o kredce z firmy Catrice, która jest też jakaś nowość, która wyszła niedawno. Ona się nazywa Slimatic Ultra Precise Brow Pencil. Też wodoodporny. Tutaj jest jej malutko, słuchajcie, bo tylko 0,05 grama. Wiem na przykład, że tutaj jest 0,09. Tutaj też nie wiem, ile jest, bo niestety nie jest to napisane na opakowaniu. I też, tak jak mówiłam, nie wiem, ile jest tej. I ona kosztuje około 14 zł. Ma też fajną spiralkę i idealnie cienką końcówkę. I ja domyślam się, że jeżeli by mi się udało znaleźć dwójkę odcień, to ona by przypominała mi kolejną ulubioną kredkę z firmy Catrice, Don't, nie Date with Ashton, tylko ta druga, Don't Call Me, coś takiego, nie pamiętam, 0,40 kolor wiem, że to był. Pozwólcie, że teraz zaaplikuję, na przykład, żebyście mogły zobaczyć tą z firmy Wibo. Ona jest troszeczkę za ciemna, ale przy rozczesaniu daje ciekawy, ciekawy efekt i nie wiem, czy tutaj uda mi się to nagrać, żeby ten film nie trwał godzinę. I nie to, że nie chcę Wam nagrywać filmów, nie zrozumcie mnie, ale dobrze by się, lepiej chyba by się oglądało taki film przy fajniejszej jakości trochę. Oczywiście końcówka tej kredki niestety nie jest tak precyzyjna, jak to jest w przypadku tych innych kredek. Tutaj jakieś problemy, moje pomyłki można wyczesać. Ja mam tak z brwiami, że tutaj tę muszę malować od dołu, dorysowywać kilka, a z kolei tą drugą brew będę musiała nadbudowywać z góry. Widzicie, kolor jest troszeczkę ciemniejszy. Nie są to jeszcze HD brows, ale jest minimalnie za ciemny, ale podoba mi się, bo to moim zdaniem tak jak gdyby bardziej uwidacznia moje oczy jeszcze. Podoba mi się efekt, tylko szkoda, że nie jest precyzyjna tak bardzo jak na przykład te inne kredki. Wtedy bym mogła sobie tutaj idealnie te włoski dorysować, ale jak na razie jestem jak najbardziej na tak. I jeszcze pokazać chcę Wam dwie rzeczy, które kupiłam. Znaczy nie, przepraszam, jedną kupiłam, a drugą wcześniej kupiłam, po prostu mam. I bardzo często mnie pytacie, co mam na ustach w filmach. I jest to zazwyczaj pomadka z firmy Bourjois, Rouge Edition Velvet i to jest w kolorze 07 Velvet. To jest jeden z moich ulubionych odcieni. I zobaczyłam na Instagramie Justyna Pokazywała podobny bardzo produkt z firmy Wibo, Million Dollar Lips. To jest długotrwała formuła, matowa pomadka do ust z formułą, przed chwilą to powiedziałam, ale kolor jest praktycznie identyczny. Zaraz Wam zrobię też swatchy, to będziecie mogły sobie porównać je, mam nadzieję w lepszym świetle. I niestety ta pachnie troszeczkę chemicznie, nie pachnie ładnie. Oczywiście cena jest zupełnie inna, to też tutaj musimy na to zwrócić uwagę. Ma większy aplikator, tutaj zobaczcie, troszeczkę jest taki, użyłam jej tylko raz wczoraj, bo nie mogłam się już powstrzymać. Ale kolor jest praktycznie identyczny i fajnie się na ustach trzyma, naprawdę. Powiedziałam Wam, ja mam ją w kolorze 01. Jeszcze są kilka, jest kilka jeszcze odcieni, ale ja szukam czegoś takiego na co dzień i ta jest świetna. Co jest najlepsze w tej pomadce, to to, że ona praktycznie wygląda jak mój kolor ust, tylko lepszy. I co jest fajniejsze, że jak ona się zjada, a zjada się bardzo delikatnie, z tego co zauważyłam już po wczorajszym testowaniu, to nawet tego nie widać tak bardzo, bo <laughs> po prostu przypomina moje usta. Ja naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, słuchajcie, także jeżeli szukacie fajnej pomadki, troszeczkę tańszej niż ta, to ta z Wibo jest naprawdę super. I co było fajniejsze, bo ja nie kupiłam jej pierwszego dnia promocji, kupiłam ją dopiero chyba drugiego dnia albo trzeciego i normalnie były cały rządek wystawiony. Także co jest fajne w drogerii, bo wiem, że kiedyś na to narzekałyście, że po pierwszym dniu wszystkie półki były puste. W tym razem było inaczej. Z takich jeszcze rzeczy, które bym chciała Wam polecić, których nie mam przy sobie, a są warte uwagi, to na przykład żel do skórek Sally Hansen, bo on też jest świetny. W ogóle lakiery Sally Hansen też są fajne, tylko mam je w domu, także nie potrzebuję, ale to Wam też mówię. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to napiszę Wam na dole w komentarzach. Wydajcie mi znać, czy może coś jeszcze powinnam kupić, chociaż tak jak mówię, najbardziej chciałam się skupić na produktach do brwi i tuszach do rzęs i tych produktach, które tak naprawdę nie mam dostępu w Wielkiej Brytanii, dlatego kupiłam te, które Wam pokazałam w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zrobiłam też więcej zakupów, także spokojnie, wszystko będzie pokazane. Na razie testuję niektóre rzeczy, na jeszcze kilka paczek czekam, dlatego poczekam z tym innym filmem. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam wspaniałego weekendu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa! Mua.